Pod budową tą w mieście tego wieżowca, nie? Furę kradnę jakoś.
Siemanko widzowie, witam was na odcinku, gdzie przedstawię wam sposób na latanie samochodem, tirem, motocyklem w fivemie. Także co, no zapraszam, zobaczcie zresztą sami sobie, jak to wyglądało, jak poznałem ten błąd, jak go zrobiłem, to jest niesamowite.
Pod budową tą tego wieżowca, nie?
Co jest? Co się dzieje? Gdzie jestem?
<laughs> Co?
Gdzie ja jestem?
<laughs> Co? Co się stało?
Co się stało? Co się dzieje? Co się dzieje?
Ja jestem cały czas na...
No dobra widzowie, oszczędzę wam tej pikselozy, która nastąpiła pod koniec tego filmiku. Teraz sobie w tle lecą akcje, jak sobie wykorzystuję to na różne sposoby przy użyciu motocykla. No więc tak, co musicie zrobić, żeby osiągnąć taki sposób na latanie? Pierwszą rzeczą i jedną z ważniejszych jest pudzian mod. Tak, ten sam, który ma już wiele miesięcy i już dawno wyszedł z mody. Natomiast zanim wam powiem, co trzeba zrobić dalej po uzyskaniu Pudzian Moda, podkreślę, że nie jest to mod mojego autorstwa. Pobrałem go z Discorda Shaders Hub, od gitów, do których macie zresztą link w opisie, sami sobie stamtąd możecie go nabyć. A ja już przechodzę do kolejnej rzeczy. I teraz, tak jak widać na nagraniu, kolejna rzecz to skrypt na serwerze pozwalający na pchanie samochodu, gdy ten jest zniszczony. I tak, jest to ważne, bo bez tego nie uzyskamy efektu przyklejenia się naszej postaci. No i analogicznie następną rzeczą jest zepsuty samochód, motor bądź jakikolwiek pojazd, którego możemy pchać. Co musicie zrobić, aby polatać sobie nad miastem? Jak już macie zainstalowanego i w pełni działającego Pudzian Moda, znajdujecie jakiś samochód, który następnie niszczycie, by jego silnik nie był sprawny. Może wam w tym pomóc kolega tirem, tak jak na nagraniu.
O, dobra.
I teraz co ważne, bierzecie sobie i go pchacie. Pamiętajcie, by w środku, w momencie pchania nie był wasz kolega, bo wtedy nie macie jakby możliwości sterowania pojazdem. I tak jak w moim wypadku mój kolega był ze mną na rękach, możecie tak zrobić, ale wtedy wasza postać jakby odpada od samochodu, więc zalecam robić to samodzielnie, czyli samemu, lub innym sposobem, tak jak zaraz wam powiem i pokażę. No i dobra, pchacie sobie samochód i teraz ważna rzecz. Musicie puszczać to auto i znowu zaczynać pchać, w międzyczasie próbować uderzać, tak by system się zepsuł i nie wiedział, co masz zamiar zrobić. Wtedy uzyskacie efekt przyklejenia się. Co ważne, wtedy nawet nie macie możliwości puszczenia go.
No i kopiecie wasz pojazd, no i możecie sobie latać.
Czekaj tam pod tabem, bo ja blisko jestem.
Gratulacje. No i tutaj też pojawia się taki temat, jeżeli chcecie nim sterować, no to musicie go znowu zaczynać pchać na ziemi, albo możecie też robić w powietrzu, wtedy wasz pojazd się zatrzyma. Robicie to tak jak w nagraniu, latacie swobodnie, no i gratulacje. Możecie sobie zwiedzać świat, możecie sobie zwiedzać koniec mapy, robić co chcecie.
Ja jestem blisko już.
To się tak już z motorem masz To ci znika chód.
Ja ogólnie klikam ekwipunek i nie działa. Nie wiem, czy tak ma być.
O, nie masz nic, nie masz nic, masz tego hajsu w banku. Jest tylko to pokazane.
Jak chcecie pełny film, jak to się skończyło, gdy leciałem na koniec mapy, to możecie pisać w komentarzu, dawać łapki w górę i wtedy zobaczymy. Pozdro.